Spotkaliśmy się na szkole trenerów online, za nami dziesięć godzin wykładów. Myślę, dobrze spożytkowany czas, fajna edukacja, fajna interakcja z uczestnikami. Chciałbym podziękować Jakubowi, Łukaszowi i Janowi za aktywny udział w części praktycznej, za odważenie się i feedback, rozmowę, wspólną wymianę doświadczeń i też merytoryczną. Myślę, że bardzo dobrze spożytkowany czas. Zapraszam do kolejnych, kolejnych edycji. Dziękuję.
Witam serdecznie. Szkolenie z Łukaszem Tomczykiem było dla mnie e, okazją do poznania nowych pomysłów, inspiracją do wykorzystania w pracy codziennej. Z pewnością będę wracał do pomysłów, do treści, które były na szkoleniu, które poznałem. Myślę, że to szkolenie było wartościowe dla każdego trenera i czasami warto spojrzeć na inne pomysły, inną wizję, znaleźć wspólne treści i zobaczyć, co można zaczerpnąć do swojego warsztatu. Pozdrawiam.
Właśnie jestem po szkoleniu z trenerem Łukaszem, gdzie pokazywał nam, jak egzekwować jakość w swoim środku treningowym, yy, gdzie może wystąpić błąd, jak go naprawić. Yy, bardzo duża dawka merytorycznej wiedzy, tak zwanego mięsa, poparta dużym doświadczeniem na poziomie centralnym trenera prowadzącego. I serdecznie chciałbym zaprosić na kolejne szkolenia z EkstraTrenera, ponieważ uświadamia nam to, jak dużo jeszcze nie wiemy, a jak dużo możemy się dowiedzieć, gdzie tylko potrzebna jest otwartość głowy nas, trenerów.